Siemano, z tej strony Mati. Przed oczami widzicie najnowszy promodel Vansa A V Pro, a ja w tym bucie zrobię sto kickflipów. Zobaczcie to.
Powiedz, czy wygodne te buty jeszcze i możesz robić takie flipy.
Ale to już... No. Czy wygodne?
Znaczy ja jak pierwsze wrażenia, bo już w nich yy, zagrałeś ze mną skate'a tylko.
Czytaj, pojeździłem w nich pięć minut.
Ale generalnie po tych pięciu minutach no nie ma śladów jazdy, więc test jeszcze jest
Na, na, na świeżutkich butach. Jedynie co w nich chodziłem, to cztery razy po osiem godzin w pracy i pierwsze wrażenie zrobiły takie, jakby to miał być idealnie stworzony but do jazdy. Zobaczymy, czy tak będzie.
Ja bym zaliczył.
dziewiętnaście, dwadzieścia. Dawaj jeszcze pięć rzędu i pokazujesz buta. Czekaj chwilę. Pyk. Mamy! Forum deskorolkowe się nazywa. Pyk. No chodź pokaż butka. Pyk, Mati dwadzieścia pięć kickflipów.
Daj mi odpocząć.
Ty, Mati, schudniesz w końcu. Co my tu mamy? No tutaj mamy przetarcie.
<laughs> Pierwsze wrażenie na pewno podeszwa na mnie ogromne zrobiła. Nie wiem, czy pozytywne, czy negatywne, ale kwestia jest taka, że, że ta podeszwa nie trzyma się tak dobrze gripu, jak na przykład te Kyle Walkery. Że tak...
A to nie jest to samo?
Nie, to jest zupełnie co innego.
Ale to na plus czy na minus?
Nie wiem, to sami musicie ocenić. Dla mnie na minus, bo ja wolę, jak się dobrze trzymam gripu, a ktoś może wprost przeciwnie, woli sobie móc dobrze przetrzeć stópką i nie trzymać się.
Ślady są na desce. No dobra.
Na mojej twarzy też.
Dobra, Mati, odsapnij i kolejną dwudziestkę piątkę i wracamy, jak będzie pięćdziesiąt. No, jak odpoczął, to ładniejsze takie flipy.
Wiedziałem, że ostatniego zwalę!
Poga buta. Ale to jest mniej męczące chyba, bo już się... O, tutaj but cen, jest gripek, się ścierany. Się zmieniło?
Jeszcze bardziej widać zam starty. Na gumie niemalże nie widać, widzisz to?
No spoko. A tutaj z boku coś?
Guma zaczął łapać trochę sznurówkę. Możliwe, że tutaj też o logo zahaczam przy niektórych próbach. No a tak to nosek na plus. Jak jesteśmy po pięćdziesięciu udanych flipach,
A podeszwa?
no to to
No nic się nie zmieniło, oprócz tego, że usypione.
z ciekawości zobaczcie, jak wygląda lewy bez kickflipów.
No dobra.
Więc uważam, że jak na razie pozytywny wynik.
Dobra, to lecimy. Kolejna, ostatnia pięćdziesiątka i...
Czyli dwie dwudziestki piątki.
I, i tyle.
Hmm. Za pięć?
Ostatnia dwudziestka piątka, on idzie jak burza, już cztery kickflipy. I piąty. I dziewiąty, pyk. jedenaście, Maty, jak zrobisz wszystkie z rzędu dwadzieścia pięć, to ci kupię coś do jedzenia. Do Mackensa idziemy.
Nie chciałem jeść maka, to dlatego. Ojej. Już jestem głową tam, że ja już skończyłem to.
Nie no, trzy zostały.
Dawaj triple.
Tak wygląda deska. Tutaj jest trochę pomarzana. Jak bucik.
Szczerze? Na ten moment najbardziej widać po sznurówce, że, że cokolwiek robiłem. But jest po prostu czystszy i to chyba tyle.
Daj dotknąć. Ten, śmieszne jest to, że ci kolor z tego, z gripu trochę na nie przeszedł. Widzisz takie niebieskie poświatę?
Widzę. W zasadzie co? Mega dobry wynik według mnie. Mega. Patrz.
Pokaż jeszcze podeszwy. Tutaj jakieś ślady są?
Nie ma szans.
Może gdzieś tutaj, gdzie się flipa kopie?
Nie ma szans.
Nie, tutaj jest takie minimum. Nie ma nic, nie ma nic.
Nie. No możesz sobie porównać znowu prawy i lewy.
Czekaj, zrobię tak. Weź tego tak bardziej. O.
Tak?
Prawe, lewe porównanie. Dobra. O, tak jest super. No, spoko.
Pozwól, że jeszcze sam dopatrzę się. Czy jestem tu na coś w stanie ponarzekać? Nie no co, naturalny efekt jest taki, że zaczął się ścierać zamsz. To jest naturalne, że przez sto kickflipów zacznie się ścierać zamsz. Guma jest w nienaruszonym stanie. No poczekaj, jeszcze zobaczę jak to... No lekko za zaokrąglił się ten pasek, nie? Ale to dosłownie lekko.
Mhm.
Tutaj jakoś się wygładziło. Widzisz, tu ma takie zaokrąglone, ja mam tu gładkie, więc jakbym tą częścią też kopał flipa.
Mhm. No pewnie trochę tak.
Po stu, po stu kickflipach, jeżeli tak wygląda but, po stu udanych flipach, czyli po około stu dziesięciu, stu dwudziestu nieuda-, razem z nieudanymi, prawda? Do tego po, nie wiem, po całej grze w skate'a, czytaj pewnie z, z kolejnych trzydziestu próbach jakichś flip tricków, to jest to według mnie bardzo dobry wynik. Według mnie jest to bardzo dobry wynik. Ostatnia rzecz, o której chcę przypomnieć, jest to, że podeszwa nie trzyma się tak super gripu jak poprzednie moje Vansy Pro. Czytaj te. Po prostu.
Ja tego nie czuję.
Ja czuję opór, że ta podeszwa bardziej się ślizga. Zobaczę jeszcze na twojej desce potem i zobaczę, bo jakoś za kilka dni zmieniam deck, więc to też będzie jakby w ogólnej recenzji tych butów powiedziane. I co?
To czekajcie później na recenzję tych Vansów A V Pro od Matiego. Na dzisiaj to tyle. Pożegnajmy się ładnie.
Elo.
No pamiętajcie, że możecie wbić nas na grupę, na Instagrama, zasubskrybować kanał, zadzwonić do Matiego, jak kupicie te buty, bo mają taką <laughs> łączność, która się nazywa A V. Co? Dobra.
Głupoty gadasz. Nie spodziewałem się, że przyjdę od razu na park i będę robił sto kickflipów.